Dziękuję bardzo.
Ale państwo się przyznali, i syn pan Krzysztof, i, i syn pan Mirosław, i synowa pracują, ale to zostawmy, to nie o to chodzi.
Nie, to... Ale panie, panie przewodniczący, czy ja mogę odpowiedzieć?
E, powiedzieliście tylko, że nie podlegają.
Bo pani, mnie, pani mnie oczerniła i
Ale już e, to nie jest oszczerstwo, jeżeli nie.
ja nie mam syna Krzysztofa, panie przewodniczący, pan po prostu zmyśla, ale w przypadku pani Pomaskiej pan to samo.
A Mirosława? A Mirosława?
A Mirosław to jestem ja. Dalej pan nie wie.
A, dobrze.
Ja się, ja się nazywam Łopiński Mirosław.
Można mieć, można mieć syna o tym samym imieniu.
Mirosław tak. Wie pan, tak jak z tą carycą pewnie będzie.
I love your accent, where you from? I love your accent, where you from? I love your accent, where you from? Maybe I got an accent too, how about you?
Tak jak już powiedziałem, jest Jarosław Kaczyński.
Ale uważa pan...
Dla niego przyszedłem do Porozumienia Centrum, dla niego jestem w Prawie i Sprawiedliwości. Powiem, że to jest wielki patriota, który dobro Polski ma na, powiedzmy, na najważniejszym miejscu. To jest najważniejsza rzecz w jego życiu. Poświęcił się całym życiem. Nie ożenił się właśnie dlatego, że służył Polsce i nie chciał, tak jak mówił kiedyś, unieszczęśliwić jakiejś kobiety, którą by pozostawiał służąc Polsce.
I love your accent, where you from? I love your accent, where you from? I love your accent, where you from? Maybe I got an accent too, how about you?
Czy znana jest panu ta osoba?
Ale kto? Przepraszam.
No ta o pseudonimie Caryca, która tam przez pana miała być prowadzona.
No, no przepraszam, ale nie znam carycy. Jedyną, którą znam, to Katarzyna.
Katarzyna. A może pan podać nazwisko?
Katarzyna Wielka.
No co w tym śmiesznego?
I love your accent, where you from? I love your accent, where you from? I love your accent, where you from? Maybe I got an accent too, how about you?
I love your accent, where you from?
Namaste. I'm from India.
I love your accent, where you from?
We're from the Philippines.
I love your accent, where you from?
Hi, I'm from Ireland.
Maybe I got an accent too, how about you?
I'm from West Africa, Senegal. I speak eight different language. I speak Wolof, Fulani, French, and I speak English.
My name is May. I'm from China, of Guangdong.
I, I come from Germany.
I'm from Mexico. I live in, in the United States seventeen years.
Merhaba, seni seviyorum. Hi, I'm from Turkey.
I love your accent, where you from?
I am from Port-au-Prince, Haiti.
I love your accent, where you from?
I'm from Bogota, Colombia.
I love your accent, where you
I'm from Yugoslavia.
Maybe I got an accent too, how about you?